Znajdujecie się na planecie Tyr.
Jesteście człowiekiem bezpieczeństwo pancerza.
Instalacji gratują zwierzęta. Nie panujemy nad
Chcieliście Wykazaliście się męstwem, dołączając do grona ludzi gotowych bronić wolności prasy. Gdybyśmy się nie zjednoczyli, I M C wybiłoby nas co do jednego, bo taki jest ich plan. Statek James Macallan otrzymał rozkaz zniszczenia ośrodka badawczego I M C na planecie Typhon.
Niski poziom mocy. Niski poziom mocy. Niski poziom mocy. Dwie trzecie mocy. Inicjowanie rdzenia danych. Układ optyczny aktywny. Ustawiam ostrość. Żyjesz, pilocie?
Chyba tak. Czekaj, nazwałeś mnie pilotem?
Tak. Zmarły kapitan Lastimoza nadał ci rangę tymczasowego pilota. Gratuluję awansu. Możesz mnie nazywać B T.
B T. Okej.
Moje systemy się uruchamiają. Trzecia bateria przyspieszyłaby proces. Zostanę tutaj. Dopóki nie odzyskam mobilności, będę cię wspomagał przez radio.
Do rebeliantów. I M C gwarantuje bezpieczne przejście do miasta aniołów wszystkim, którzy złożą broń. Sugerujemy jak najszybciej oddać się w ręce ekip poszukiwawczych.
Pilocie, nie radzę oddawać się w ręce I M C. Analiza tonu głosu wskazuje, że kłamią.
Spokojnie, B T. Nigdzie się nie wybieram.
Zrozumiałem, ale zalecam przemieścić się. Oddziały ratunkowe I M C są niedaleko.
Poruczniku, co wiesz o Penie P?
Ponoć kiedyś był w I M C.
Nie zostawię cię tutaj.
Piloci muszą umieć manewrować w sytuacji, gdy nie są połączeni z Tytanem.
Zajmuje się...
Pilocie, moje systemy mapujące są znów sprawne. Przez zasadzkę znaleźliśmy się daleko od pierwotnego celu. Przebywamy na terenie wroga. Zachowaj ostrożność. Nie możemy długo tu zostać.
Jak długo służyłeś pod Lastimozą?
Kapitan Lastimoza połączył się ze mną dziewięćset siedemdziesiąt trzy dni temu.
Ha, żaden mój związek tyle nie trwał.
Zapisane.
Wiemy, że wciąż przebywają tu członkowie ruchu oporu. Wszystkich was wyłapiemy. Wyjdźcie z ukrycia, póki możecie. Teren przeczesują ekipy poszukiwawcze I M C. Jeśli będziecie stawiać opór, zostaniecie uznani za bandytów i będziemy musieli was zabić.
Co to było? Widzicie coś? Widzę go, to pilot! Przemieszcza się, jest tam!
Zgłoście się, czy ktoś jest w tym sektorze!
Pilocie, twój kombinezon ma możliwość maskowania. Dzięki temu przetrwasz trudne sytuacje.
Podejrzanego jest na dole! Okej, zniknął! Nasz dom w powietrzu! Nie ma wrogiego pilota!
Gdyby
Zachować czujność!
Za kiepski plan, ale my nie pozostaniemy im dłużni. Nie będziemy się ukrywać i czekać, aż po nas przyjdą. To my zbliżamy się do nich. Nie będziecie stać na siebie.
B T, czyj to głos?
To dowódca Korpusu Łupieżców, jednostki ruchu oporu wchodzącej w skład S R S.
I M C karmi się obojętnością ludzi.
Nazywa się Sarah Briggs.
Kieruje na uciśnionych, otwierając im wolność.
B T, czy na statku jest ktoś żywy?
Nie, skanery podają, że na pokładzie Jamesa Macallana nie ma. Zatem wciąż jest nadzieja.
Im nadzieję i determinację, walcząc ramię w ramię, abyśmy wszyscy mogli wieść spokojne życie na Kretach, z dala od opresji. Możecie liczyć na innych. To jest nasza wolność.
Slon do oddziału ratunkowego Gamma. W pobliżu wraku Macallana znajduje się Tytan klasy Vanguard. Model Bravo Tango siedem dwa cztery.
Do wszystkich ocalałych żołnierzy ruchu oporu. Oddajcie się w ręce władz. Chyba wolicie mieć do czynienia z naszą piechotą niż z tropicielami
Pilocie, nasza pozycja jest zagrożona.
Te drony to zwiadowcy I M C. Posiłki wroga zaraz wyruszą. Musimy ukończyć tworzenie łącza neuronowego. Zamontuj ostatnią baterię. Pełna moc. Pilocie, musimy utworzyć łącze neuronowe, aby kontynuować. Wsiadaj, gdy będziesz gotowy.
W porządku.
Łączyć się z pilotem. Tworzę łącze neuronowe. Utworzono. Zbliżają się oddziały nieprzyjaciela. Protokół trzeci. Chronić pilota. Restartuję systemy krytyczne. Tarcza wirowa włączona. Tarcza wirowa. Pilocie, wyrzutnia akolita jest aktywna. Ta na ramię.